Zawiera witaminy C, witaminy z grupy B, witaminy A, D, E, K. Także jest niezwykle cenną roślinką. Świetnie działa dla skóry, jak również te owoce mogą być stosowane przy przeziębieniu, gdy łamie nas jakaś y, choroba przeziębieniowa, przewiani jesteśmy zmarznięci, o, z obniżoną odpornością, to wtedy rokitnik przychodzi z pomocą. Cudowna roślinka, polecam, aby sobie zebrać owoce rokitnika i można je przetwarzać. Ja robię z nich sok, ale te owocki też można sobie podsuszyć w temperaturze czterdziestu stopni w piekarniku i przechowywać po to, by później stosować lecznicze napary i herbatki. Ale też powiem o listkach. Listki rokitnika to jest zamiennik zielonej herbaty. Ususzone i parzone wspaniale wpływają na nasze zdrowie i wspierają je.